Cześć, jestem Doman i na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że od tego sezonu e, co weekend, a właściwie po danych konkursach weekend będą się pojawiały odcinki moja analiza prywatna. E, będzie ta analiza moja mówiona. Będę robił na sucho, więc wszystkie jakieś przejęzyczenia ewentualne albo niedociągnięcia to jest po prostu robione na żywo, to nie będzie nagrywane, gdyż uznałem, że tak będzie lepiej. Początkowo to będzie krótkie, ale myślę, że z czasem będę się przyzwyczajał i robił to coraz lepiej, więc za wszelkie błędy z góry przepraszam, będę starał się ich nie popełniać, ale myślę, że one mogą się pojawiać, niestety. Więc taka informacja. Dzisiaj omówimy sobie konkurs w Niżnym Tagile, właściwie dwa konkursy, no więc co ja mogę powiedzieć? Zapraszam do oglądania. Okej, ja jestem po kwalifikacjach i muszę wam powiedzieć, że lepiej chyba nie mogło być. Wygrane kwalifikacje różnicą dziesięciu punktów. To jeszcze na skoczni, której Kamil oczywiście nie lubi, no bo otwarcie wyraża swoją negatywną opinię na temat Niżnego Tagiłu. Jeżeli to jest przedsmak tego, co nas czeka w tym sezonie, to ja się naprawdę nie mogę doczekać. Jeżeli chodzi o formy pozostałych zawodników, to myślę, że jest tak, jak podejrzewałem, że Ryoyu Kobayashi, Daniel Huber, Karl Geiger, Yukiya Sato, Stefan Laje, Kilian Peier, no w każdym razie czołówka, myślę, taka, jakiej każdy się spodziewał, ale mnie osobiście zaskakuje to, że w pierwszej piętnastce konkursu nie ma obrońcy kryształowej kuli, czyli Halvora Egnera Graneruda. Nie ma go i to jest, myślę, wielkie zaskoczenie. Nie ma wielkiego, utalentowanego, przyszłej gwiazdy skoków narciarskich młodego Norwega. W pierwszej piętnastce oczywiście. Myślę, że Kamil będzie chciał, yy, Kamil, co ja mówię, Halvor będzie chciał to poprawić w jutrzejszym konkursie. Pamiętajmy, ja nagrywam to w piątek od razu po kwalifikacjach i ja to wszystko później będę montował. Yy, więc myślę, że będzie zaskoczenie w sobotę. Mam nadzieję, że się nie mylę. Wy już wiecie, wy wystarczy, że przesuniecie o kilka minut i już wiecie, kto wygrał. I moją opinię na ten temat. Nie ma Polaków w piętnastce, jest tylko wygrywający Kamil Stoch, ale myślę, że nie mam przeciwwskazań, żeby Kamil Stoch wygrywał wszystko w tym sezonie. Naprawdę nie mam przeciwwskazań. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i mam nadzieję, że wy też. Czyli widzimy się w sobotę. Natomiast drugi konkurs to była loteria. Naprawdę wielka loteria. Symbolem tej loterii może być fakt, że Kamil Stoch awansuje z piątego, znaczy z dwudziestego na piąte miejsce, czyli awans aż o piętnaście pozycji.
A Dawid Kubacki ósmy w pierwszej serii spada na trzynaste, więc <laughs> jeśli chodzi o resztę naszych zawodników, no to Piotr Żyła trzydziesty drugi, tam Wolny czterdziesty piąty, Stękała czterdziesty ósmy. Z tego co wiem, to się y, Murańka nie zakwalifikował, no bo jakby to powiedzieć, ma koronawirusa. Y, konkurs wygrał Karl Geiger i zupełnie szczerze zasłużył. Mimo że nie przepadam za nim, to zasłużył, naprawdę dobry skok. Ryoyu Kobayashi również bardzo dobre zawody. Halvor Egner Granerud, tak się prezentuje top trzy tego konkursu. Na pewno zaskoczeniem jest Naoki Nakamura i jego dobry skok z drugiej serii, ale również dobry z pierwszej. Smutne jest to, że warunki atmosferyczne były jakie były i była to wielka loteria. Mam nadzieję, że jutro więcej niż dwóch Polaków, mam nadzieję, że wszyscy dostaną się do drugiej serii i powalczą o jak najlepsze lokaty. No i co ja mogę więcej powiedzieć? No, podsumuję się cały weekend, podsumowując jak na razie całą sobotę, to mogę powiedzieć tylko tyle, że Kamil Stoch na wielki, wielki plus, a reszta tak poniżej, myślę, oczekiwań. No to już za chwilę słyszymy się w niedzieli. Ja już jestem po drugim konkursie indywidualnym i muszę powiedzieć, że ten weekend mogę podsumować jednym słowem. Loteria. Jedna wielka loteria. Mimo tego, mimo tego, że był wiatr pod narty, to jednym wiało cztery dziesiąte, drugim wiało dwa metry. Yy, I ten weekend w ogóle to jest jeden wielki znak zapytania, no bo Stefan Kraft w piątek nie przebrnie, nie przebrnął kwalifikacji, a w niedzielę trzecie miejsce w konkursie i w ogóle nie ma znaku życia. Podobnie trzecie miejsce, a przepraszam, Ryoyu Kobayashi został zdyskwalifikowany, ale Kamil Stoch. Piąte miejsce wczoraj, mam na myśli sobotę, a w niedzielę już trzecia dziesiątka. Właściwie czwarta, no bo już nie było go w drugiej serii. Równą formę zachował Granerud oraz Geiger. To myślę nie jest jakieś wielkie zaskoczenie i fakt też, że jak widziałem, to Granerud i Geiger mieli najlepsze warunki, no nie to, żebym usprawiedliwiał naszych, no bo nasi nie skakali jakoś wybornie, ale myślę, że te warunki im jednak utrudniały i to bardzo. Yy, teraz powiem coś może o zaskoczeniach tego weekendu, albo ewentualnie o takich smaczkach, które ja wyłapałem. Przede wszystkim Cene Prevc. On jest genialny. On jest młody, nie tak młody jak Domen, ale chyba ma dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy lata. I skacze naprawdę równo. Skacze dobrze, skacze równo, skacze ładnie. I mi się wydaje, że ten sezon może być jego. Może nie to, że od razu wygra Puchar Świata albo wygra konkurs za konkursem jak Granerud sezon temu, czy Kobayashi dwa lata temu. Ale Moim zdaniem Cene Prevc w tym sezonie stanie jakoś na podium, pokaże swoją obecność, będzie jakaś sensacja z jego udziałem. Kolejny to jest Kilian Peier. Payer, Peyer, nie wiem jak to się wymawia. No, Szwajcar wrócił po kontuzji, dokładnie sześćset dwadzieścia dni i po nim tego nie widać. Po nim tego nie widać. Kilian Peier skacze, Kilian Peier oddaje ładne, równe skoki. Z nim również trzeba się liczyć. Jednym wielkim zaskoczeniem, mam na myśli y, tutaj niestety zaskoczenie negatywne, jest to, yy, jest to Dawid Kubacki, który w sobotę skacze bardzo nieźle, na treningach skacze bardzo dobrze, ale w konkursie, w konkursie jest już jak jest, sto trzynaście i pół metra w serii pierwszej w niedzielę, to to nie napawa optymizmem. trzynaste miejsce w sobotę to nie napawa optymizmem. Na obronę Polaków, na obronę całych, całych tych, którym się nie udało, a i było ich ojojoj, jest jeden argument. Spokojnie, to jest dopiero pierwsze dwa konkursy. Ja się nie boję chłopaków. Właśnie bałbym się, gdyby oni wygrali te dwa konkursy tutaj i Polacy by detronizowali ten Niżny Tagił, bo to by oznaczało, że oni są przygotowani tylko na początek sezonu, a nie na dalszą część. A tak jak powiedział Kamil Stoch tuż przed sezonem, on chce się rozkręcać powoli. Więc ja wystrzału formy bym się spodziewał w Wiśle, Titisee Neustadt, Engelberg, ale to nie taki wystrzał formy, że nagle zaczniemy wygrywać, tylko wystrzał formy siódme, ósme, dziewiąte miejsce, turniej czterech skoczni, czyli standardowo przełamanie polskie. I mi się wydaje, że to pójdzie, że ja się na razie o naszą kadrę nie boję. Boję się natomiast o Geigera i Graneruda, bo jak ja na nich patrzyłem w ten weekend, to to mi przypomina rywalizację Krafta z Kamilem Stochem w sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Naprawdę. I oni będą walczyć o kryształową kulę. Jak myślę każdy w skokach narciarskich, ale oni w tym sezonie szczególnie. Mam nadzieję, że Kamil Stoch oraz Dawid Kubacki się do nich dołączy. Ale nie trzeba skreślać Kobayashiego, który sam się skreślił dyskwalifikacją w niedzielę. No ale należy pamiętać, on w sobotę był drugi, więc Kobayashi jest w formie, potwierdził to w letnim Grand Prix. Więc to są moje takie bardzo ogólne i krótkie omówienie tego weekendu, więc myślę, że mogę się z wami pożegnać. Widzimy się już po Kuusamo, a właściwie słyszymy się po Kuusamo. I mam nadzieję, że chętnie skomentujecie ten film, ocenicie, dacie znać, jakie są wasze spostrzeżenia. Więc to tyle. Trzymajcie się. Cześć.